Panie trenerze, po okresie przygotowawczym czas na piłkę ligową.
Tak, bardzo się cieszę. Trenowaliśmy, dzisiaj ten czas przychodzi i mam nadzieję, że i zawodnicy się cieszą, że mogą grać i mam nadzieję, że są dobrze przygotowani, a tak jak mówię, że się cieszą, a po końcu ktoś cieszy, tak, że będą i dobre grali.
Ruch był bardzo aktywny w okienku transferowym. Wygraliście też sporo sparingów. Oczekiwania na pewno będą bardzo duże.
Tak, to jest troszeczkę inny ten okres oczywiście, że bardzo się cieszę, że się nam udało grać nieźle sparingi, że mogli grać praktycznie cała drużyna, cała ta kadra grała i mogli, mogli sme sprawdzić ich umiejętności tych nowych zawodników i na innych pozycjach možno jak grali w swoich klubach, to znaczy, że to ustawienie tej drużyny od czasu do czasu sme zmieniali. Tam też źle, źle się to nie pokazało, a čo sa týči, čo sa týči teda grania w tej lige, to jest troszeczkę iného, to, ten poziom, poziom jest wyższy i, i prawdopodobno, prawdopodobno ten nacisk jest inny jak w tych sparingowych meczach. No a čo sa týči ruchu w ruchu zawodników, tak oczywiście udało się wyjść na jakiś nowy kierunek, że ściągliśmy młodszych zawodników i młodych zawodników, którzy by mogli w przyszłości dobrze grać, ale potrzebują jeszcze potrenować, potrzebują się wytablować do pierwszej ligi i, i pokąd będzie jakaś okazja, na pewno, na pewno dostaną, dostaną możliwości swoje.
Czy ruch, czy Ruch będzie grał inaczej niż w rundzie jesiennej?
Nie wiem, co jest, co to znaczy inaczej. Nie wiem, co to jest.
Jakieś nowości taktyczne?
Za, nie, zawsze, zawsze to ustawienie nie zmieniamy, to znaczy, że <clears throat> będziemy wchodzili z to ustawienie cztery cztery dwa i oczywiście jakieś warianty mamy przygotowane, ale musimy patrzeć i na rywala, czy nam coś pozwoli, a jak się nam uda.
Jeszcze a propos transferów, z którego jest pan najbardziej zadowolony?
A to ja nie będzie ocena, ale ja myślę, że tak jak powiedziałem na początku, że ten ruch, który się zrobił tutaj, że jest nieźli, ale z drugiej strony, z drugiej strony trzeba się zgrać. Ci nowi zawodnicy się muszą z drużyną zgrać, muszą jeszcze z nami pograć. A z tych doświadczonych zawodników praktycznie przyszedł tylko Straka a Nowacki. Reszta, reszta zawodników jest młodych, których, tak jak mówiłem, musimy jeszcze wytablować do, do, do pierwszej ligi.
Już w sobotę mecz w Sosnowcu. Żaden z zawodników jeszcze nie wie, czy zagra w podstawowym składzie.
No nie wie, <laughs> pokąd nie powiemy, nie powiemy na odprawę wyjściową jedenastku, tak na pewno nie wie. Ale ja już w głowie coś noszę i mam coś w głowie, jak, jak mam jakieś wyobrażenie o tym, kto wyjdzie jutro, ale jutro jeszcze mamy trening i po treningu będzie odprawa, po odprawie już będę pewny każdy, który wyjdzie.